Yo, yo, siemaneczko, mordeczko, z tej strony Maciuś Talaruś. Witam was, jestem po mojej zadupionej szkole, jak to wam mówiłem w trzecim czy drugim materiale. Jesteśmy tutaj, o, zaraz wam pokażemy mojego kolegę Cwela.
Morela.
Nie, nie było tego słowa, patrzcie. Idzie jeszcze Tadzio Sraka, który ma ponad 20 tysięcy lat i na starość nie był łysy.
A to nasza zadupiona szkoła.
No właśnie. Daria, nagrywaj. Dobra. Patrzcie, pokażę wam, jak Paweł Jumper będzie skakał.
Chujowo.
Odejdź, bo ja nagrywam na YouTube'a.
Wszystko gówniarzu.
Patrzcie.
Tu jest rów.
W dupie byłeś, chuj widziałeś.
Tak wygląda poważny skok. Chodźcie, chodź Daria, przyjdź tutaj.
Ile?
Zobaczcie, jak wygląda mój ulubiony rów.
Odpowiedź chujowo.
Kiedyś znalazłem tutaj żabę.
Ja jestem kamerzystką. Tak.
Tego tu pana jeszcze nie było w szkole.
I ją wyruchał. Tak było.
Nie. Przestań, bo zaraz wypieprzy z przystanku. Uwaga, uwaga. Jak widzicie, tutaj jest piwo Antka.
O, tyskie!
Jego tyskie. O, Gosi na popite. I perła. Tak widzicie, to jest jego dom.
I rzeka jednocześnie.
On tutaj nie ma doprowadzonego wodociągu.
Brawo, Maciek. Skleja, żeby było widać.
Ale To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. I teraz elo, elo.